Cześć.
Cześć, cześć.
Jesteśmy razem z Andrzejem ponownie. Tak jak zapowiadaliśmy wcześniej, dzisiaj porozmawiamy o tym, kto odpowiada za twoje zdrowie.
No właśnie, to jest dobre, dobre pytanie. Nie wiem, jakie wy macie na ten temat zdanie. Ja, żeby było jasne, nie udzielam tutaj porad medycznych ani Robert. Po prostu dzielimy się własnym doświadczeniem. I jeżeli jesteś chory, to idź do lekarza. O tym będziemy powtarzać wielokrotnie. Ale tutaj jest jakby trochę temat poboczny, a równocześnie bardzo głęboki. Bo kto odpowiada za zdrowie? No, nie wiem. Według ciebie kto odpowiada? Służba zdrowia? No są od tego, nie?
No są od tego tak naprawdę. Płacimy składki zdrowotne, więc, więc powinni przyjechać, tak, i zadbać o to.
Tak, powinni przyjechać, masz wypadek, tak, masz wypadek, powinni przyjechać, yy, nie daj Boże, coś się wydarzy, no co, tam kiedyś się przewróciłeś, tak? Sobie głowę rozbiłeś, no to, tak, na pogotowie, tak, sorry, że tak mówię, ale, ale miałeś taką sytuację.
Przele, przele, przeleżałem sobie troszeczkę jakieś tam badania i tak dalej, i tak dalej.
Przeleżałeś, no tak, no i badania
Do domu wypuścili i w porządku, nie?
jest tak, no normalne, yy, ale ja o czym innym chcę powiedzieć, yy, chcę o coś zupełnie innego.
Chodzi zupełnie o coś innego.
Korzystamy ze służby zdrowia, mamy lekarza, chodzimy, robimy badania kontrolne w pracy, badania okresowe, cokolwiek. Nie ma z tym, nie widzę z tym żadnego problemu i każdy powinien o to dbać. Ale każdy powinien. I to jest chyba tutaj klucz. Ja słuchajcie, a co, ja na przykład przez długie lata nie robiłem sobie badań. Takich mocz, krew i takie rzeczy, nie? Bez sensu. Powiem szczerze, pani doktor mi to powiedziała, nie? Że powinienem zrobić sobie wyniki, bo panie Andrzeju, pan już no te pięćdziesiąt ma skończone, no to dobrze by było zrobić wyniki.
No ja zrobiłem sobie wyniki na y, tak zwany bilans czterdziestolatka, potem bilans pięćdziesięciolatka, no i teraz będzie pewnie bilans sześćdziesięciolatka, <laughs> ale, ale jeszcze troszeczkę, y, jeszcze trochę mi brakuje.
Aha. No właśnie. Jeszcze trochę ci brakuje. Mi trochę mniej, ale, ale jeszcze też brakuje. Ja nie wiem, czy to jest dobre, żeby robić aż tak co dziesięć lat. Myślę, że takie wyniki całościowe powinno się robić częściej.
No oczywiście, oczywiście tak.
I do tego zachęcamy. Panowie, bo jesteśmy tutaj akurat w męskim gronie, panowie, dajcie sobie zbadać prostatę. Ja sobie to zrobiłem. Nic takiego. Kobiety sobie robią te badania. Dajcie sobie zbadać. Zróbcie sobie U S G. No trochę trzeba się wody napić i tak dalej. Słuchajcie, ja naprawdę apeluję, żeby te nasze składki, które płacimy, żeby one zapracowały, wykorzystać.
Wykorzystać je, skoro już je płacimy.
Tylko chodzi o naszą decyzję, chodzi o naszą odpowiedzialność, a nie, że jak już po prostu nas z łóżkiem tam zawiozą do szpitala i wtedy jest cała odpowiedzialność, oni powinni sobie poradzić z tym, tak?
Dokładnie.
Oni lekarze.
No taka, taka jest trochę, takie są nasze, nasze chyba oczekiwania generalnie, tak? Że służba zdrowia nam, yy, no nas po prostu wyleczy, tak? A yy, zwalamy tą odpowiedzialność yy, z nas samych na służbę zdrowia.
Mhm.
Czy tak powinno być? No nie powinno tak być raczej, nie?
Eee, To znaczy, na pewno e, powinniśmy szukać i wymagać od służby zdrowia, no to, to mówimy, płacimy składki i tak dalej.
No to jest, to jest, jak, to jest jakby inna rzecz, to jest jakby inna rzecz, ale
E, powinniśmy się czuć podmiotem, a nie przedmiotem, ale to jest temat na inną rozmowę, bo naprawdę są lekarze, którzy nas traktują z nogi, ale są też lekarze fantastyczni i tu nie będziemy, nie prowadzimy tutaj krytyki jakichś osób, lekarzy. Bardziej odwołujemy się do, do, do naszych postaw, tak? Jeżeli moja postawa jest taka, że ja chcę być zdrowy, że ja podjąłem decyzję, że coś chcę robić, no to nie patrzę, że to powinni oni się tym zająć, że to Narodowy Fundusz Zdrowia, no bo jeżeli coś masz, no to no sorry, no czasami Narodowy Fundusz Zdrowia nie daje na to pieniędzy, tak? Kolejka z dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trzeba wyjąć kasę.
W styczniu.
Bulwersuje to i można na tej bulwersacji się zatrzymać, tak? Ojejku, płacimy tyle składek. To jest też inny temat, bo tak nie powinno być, ale tak po prostu jest, no niestety, że czasami specjalistyczne badania, specjalistyczni lekarze można zrobić prywatnie. No ale to jest twoje zdrowie i moje i, i te rzeczy trzeba robić. Ale czy, czy zdrowie to tylko lekarze?
No właśnie, bo my tak się poruszamy w okolicach zdrowia, w okolicach N F Z-u, w okolicach, wiesz, lekarzy, służby zdrowia i tak dalej, ale tak, że, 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 że państwo tutaj nie, nie domaga w, w tym, narzekamy i tak dalej na służbę zdrowia.
Tak. Może nawet państwa, że ma złe przepisy, że coś tam... Nie, czy dobre przepisy? Tak.
No ale właśnie, czy, czy, czy służba zdrowia, czy powiedzmy zdrowie, to co jest definicją zdrowia? Czy zdrowie to tylko biologia?
No nie, zdrowie to jest w ogóle nasz taki styl, poziom życia, bo biologia to za mało. Jesteśmy nauczeni, że lekarz jest jeden od oka, drugi od nogi i tak może powinno być, bo bym wolał, żeby mnie operował, jeżeli bym już musiał, doświadczony ortopeda niż akurat okulista, ale trochę gubimy takie całościowe spojrzenie, nie? Niektórzy mówią o medycynie holistycznej, tak, niektórzy mówią o...
Holistyczny, tak.
Ja w ogóle myślę, żeby spojrzeć na siebie, bo człowiek jest jednością psychofizyczno-duchową, emocjonalną i te rzeczy jakoś się przeplatają. Jesteśmy niewyspani, brakuje nam do pierwszego, zjadają nas kredyty frankowe czy inne, no to wiecie, że to wpływa na nasze zdrowie. Jeżeli nie wiecie, to, no to już wiecie.
To już wiecie.
<laughs> To już wiecie.
Stres.
Stres. Stres w pracy, bo mamy słabego szefa, czy słabych pracowników, czy podwładnych. Wiecie, tego, tego jest mnóstwo.
A tu wchodzimy w następną sferę, tak?
Tak.
Czyli życia.
Kółeczko.
Mamy znowu kółko. No tu narzekamy z jednej strony na służbę zdrowia, tutaj narzekamy na szefów, narzekamy na pracę, narzekamy na wszystko, co nas wokół otacza, tak? I, i, i staramy się jakby zrzucić tę odpowiedzialność na, na kogoś innego niż my sami.
Tak, a to podstawowa rzecz, nie narzekać do niczego. Narzekanie jeszcze nikomu nie pomogło.
Ale ponarzekać czasami warto.
A ja mam inne zdanie. Ja uważam, że to bez sensu. Ja to, ja to, to znaczy, ja rozumiem, że przychodzi taki moment w życiu, że czasami coś trzeba wyrzucić. Nie? Masz przyjaciela, masz psychoterapeutę, nie wiem, kierownika duchowego, małżonka i mówisz, kurczę, nie?
E, sobie tam <clears throat> powiem, tak? Ale takie e, sa, nieustanny proces narzekania podnosi poziom stresu, obniża poziom serotoniny, tego hormonu szczęścia i wiele innych rzeczy.
Zapytałem o to oczywiście prowokacyjnie.
I niestety niski poziom serotoniny powoduje, że uaktywniają nam się różne choróbska i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem lekarzem, ale po prostu się tym zacząłem interesować. Więc yy, pozytywne nastawienie, takie fajne do życia i pewność, że mogę wziąć życie w swoje ręce przy pomocy ludzi. Może to być ten omawiany wcześniej yy, cały taki ogrom instytucji, ale też przyjaciele, znajomi czy ktokolwiek, jest takim, no jest taką dobrą sytuacją, kiedy, kiedy to ja biorę odpowiedzialność za swoje życie. Rozmawialiśmy chyba na ostatnim spotkaniu o, o, i tak nam poszło trochę o, o masie ciała, tak? No właśnie, no bo tego się...
No tak, bo to takie naj, najczęstsze, najczęstsze przypadki, tak? Kiedy, kiedy zaczynamy, powiedzmy, coś robić, e, na, natomiast, natomiast oczywiście
Tak, ale... Tak, najczęstsze przypadki dbania o zdrowie to jest redukcja masy ciała i to bardzo dobrze. Też trzeba pójść sobie zrobić wynik, tak, tego, jak ta nasza masa ciała się kształtuje i tak dalej.
wynik.
Ale generalnie chodzi o bycie człowiekiem proaktywnym, czyli ja biorę odpowiedzialność za swoje życie, nie jestem pionkiem, który mnie ktoś przesuwa. Oczywiście czerpię z pomocy innych, radzę się. Ja jestem zdania, że jeżeli mam poważną chorobę i coś mi nie pasuje, no to idę do różnych lekarzy. Pytam się, oczywiście nie neguję ich, bo się na tym nie znam. Ale też mi, moja mądra pani doktor, tak zwana rodzinna, tak, powiedziała: panie Andrzeju, to co my robimy, to jest, bo są różne badania, dziesięć do piętnastu procent, tak? Taką pizzę byśmy narysowali, to jest taki mały kawałeczek, nie? Ileś to są geny, choć też tu są różne badania, epigenetyka, nie wiem, czy słyszeliście, mówi o tym, ale większość, to jest pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, no różne są badania, to jesteśmy my.
Mhm.
Nasz stan psychiczny, nasze wyspanie, nasza praca z tym wszystkim, nasze dobre nawyki zdrowotne, żywieniowe. To jest to nasze zdrowie, zdrowie też psychiczne, zdrowie też finansowe, tak? No,
No dobrze, to zatem jaka jest definicja zdrowia?
definicja zdrowia jest całościowa, to jest taki dobrostan, takie wewnętrzne poczucie, że wszystko w nas no, funkcjonuje, tak? Jest to trochę dla niektórych wizja utopijna, bo, no bo narzekają, tak, że świat jest taki słaby i tak dalej. No jak sobie narzekamy, tak mamy. Ja uważam, że bezwzględnie ile mamy lat, należy dążyć do takiego dobrego samopoczucia swojego, bo żyjemy też dla siebie i możemy fajne rzeczy w życiu zrobić. Podobnie żyjemy też dla innych. Mamy swoich bliskich, mamy swoich współpracowników, mamy jakieś pasje, pracę, misje życiowe i zadania. Czyli definicja zdrowia obejmuje tą oczywiście sferę biologiczną, emocjonalną, myślę, że też finansową, relacji.
To są,
Pewnie też dobrze należy funkcjonować w przestrzeni publicznej.
to są, to są nasze wartości też, bo to jest bardzo ważne.
Wartości oczywiście, o tak, od tego trzeba wyjść, przekonania nasze, bo od tego wychodzimy. Chodzi o to, żeby to życie harmonijne było, tak? Czyli, czyli zdrowie to jest takie życie w takiej harmonii, na ile jest to możliwe.
A jest możliwości dużo, bo zobaczcie, w tych samych blokach, w tych samych domach żyją ludzie harmonijnie i bardzo nieharmonijnie, tak? Bardzo dużo zależy od nas. Także w ten sposób bym to, bym to widział i no taka jest moja definicja zdrowia, czyli jakaś harmonia, czyli to staranie się, aby bardziej, bardziej coś robić.
Zatem kiedy y, zacząć dbać o zdrowie?
Tu dbać o zdrowie, budować harmonię. Już trochę mówiliśmy, ci co nas słuchają drugi raz to wiedzą, nie? Że najlepszy moment jest teraz.
Teraz. Pamiętajmy o tym, że teraz jest najlepszy moment. Nie jutro, nie pojutrze, nie za rok. Teraz.
Teraz jest najlepszy moment. Od dziedziny zacząć, od której no chcemy, tak? Która albo nam najbardziej haczy,
No, w której się dobrze czujemy.
albo się właśnie źle czujemy.
Albo się źle czujemy.
Wiecie, naprawdę niezłym sposobem jest, żeby zacząć na przykład od zgubienia kilku kilogramów, bo to poprawia zdrowie. W mądry sposób zgubienia kilogramów. To, to jest niesamowicie fajny start, tak? Bo się, bo nasza samoocena wzrośnie i coś tam, coś tam. I potem idą następne dziedziny, żeby tego procesu nie przerywać, żeby ten proces był stałym stylem życia, że ciągle buduje tą harmonię. Tak jest mój sposób. Zacznijcie teraz, łapki w górę. Dziękujemy.
Prosimy o łapkę w górę. Dziękuję bardzo. Andrzej.
Robert, wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego.